2 marzec. Módl się do Boga, aby obdarował cię tą samą miłością, którą miłuje siebie. Wówczas będziesz w stanie cieszyć się nieskończoną wolnością od ziemskiego przywiązania kajdanami ego. Możesz myśleć, że miłość nie jest wystarczająco mocnym orędziem wobec nienawiści, która jest niczym ostry nóż. Nie. Moc miłości jest nieskończenie silniejsza niż moc nienawiści, a to dlatego, że gdy kogoś kochasz, jego boski aspekt wysuwa się na pierwszy plan. Ktoś uczynił ci coś paskudnego. Co zamierzasz z tym zrobić? Chcesz go ukarać i piętnować? Co wydarzy się po tym? Coś w tobie przywoła sumienie. To sumienie zakuje cię. Powiesz, co ja uczyniłem? On zrobił coś złego, racja, ale teraz ja uczyniłem coś gorszego. Tak więc w czym ja jestem lepszy od niego? Możesz umacniać miłość dzień po dniu, jeśli każdego ranka, gdy wstaniesz, modlisz się do Boga. O Boże, w Twojej kreacji pragnę widzieć jedynie dobrą jakość. Jeśli otacza mnie zło lub jeśli ludzie niepokoją mnie, to proszę, obdarz mnie niezbędną cierpliwością, abym zdołał zachować pełen spokój w moim zewnętrznym życiu. Może i ludzie wyrządzili mi coś złego, lecz pozwól mi zaoferować im moją cierpliwość. Cierpliwość jest jednocześnie boskim i ludzkim, uświęconym sekretnym zwycięstwem.